Och, dobry wieczór, kochani, cześć, jestem Marcel. A tam brzegu jest kościół. A jeszcze nie, a jeszcze niedługo Polska-Belgia mecz. Hmm, byliśmy w zamku i byliśmy na wiadukt, się nie udało, bo, prze, bo był głupi deszcz. To dla roślin specjalnie. Tak szumi tak w Koblencji. I jeszcze ogl- Ale, ale Krychowiak nie będzie grał, bo dostał czerwoną kartkę w, li w Lidze Europy. I jutro trzeba wstać o siódmej rano. I stąd wyjechać. Tak brzmi dzwonek kościoła. To, to brzmi dzwonek w kościele koło naszego hotelu w Saber, Sab, Sabershausen. A jutro na te skały. Dajemy lajka, subskrybujcie kanał na siedemnaście subskrybentów. A to na tyle, ja się z wami żegnam, do usłyszenia, cześć i nara, siema. A komentarze będą wyłączone, papa.